Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w tym pięknym, kolorowym, majowym odcinku. Choć w naszym ogrodzie kwitną zachwycająco wspaniałe kępy bylin i jest mnóstwo kolorów, to jednak ten odcinek będzie poświęcony krzewom. I teraz uważajcie, bo jeżeli nie macie już miejsca w ogrodzie albo chcecie zaoszczędzić trochę, to nie oglądajcie <laughs> dalej, bo jak pokażę Wam zachwycające kaliny japońskie i koralowe, które teraz kwitną, to po prostu popędzicie do szkółki albo wejdziecie w internet i zaczniecie buszować. Te krzewy są tak zachwycające, że kto raz je zobaczy, będzie już musiał je mieć w swoim ogrodzie. Więc skoro Was już ostrzegłam, to teraz zapraszam na ten odcinek. Zacznę od tego, że istnieje wiele różnych gatunków kalin. Część z nich pokazywałam Wam już w poprzednich odcinkach, na przykład zachwycającą kalinę koreańską, która roztacza nieziemski wręcz zapach w kwietniu, kiedy kwitnie w naszym ogrodzie, czy kalinę hordowina aureum, która owszem kwitnie, ale przede wszystkim zdobi nasz ogród swoimi żółto poplamionymi liśćmi. Jest też kalina bodnandzka Dawn, która kwitnie na różowo, na nagich pędach zimą, ale dziś będę mówiła o dwóch grupach kalin, które kwitną teraz w maju i dodają naszemu ogrodowi niesamowitego uroku. Zacznę od kalin japońskich. To są te kaliny, które mają rozłożone płasko, niczym pagody, niczym właśnie jakieś niesamowite konstrukcje gałęzie, na których osadzone są białe kwiaty. Te kwiaty mogą być albo w formie takich płaskich talerzy, albo w formie nabitych kul, czyli znajdziecie kaliny japońskie o płaskich albo kulistych kwiatostanach. Warto o tym wiedzieć i pamiętać, wybierając odpowiednią odmianę. Lubisz nasz ogród i chcesz go zobaczyć na żywo? Już siódmego czerwca zapraszamy na zwiedzanie naszego ogrodu, spotkanie i kiermasz ogrodniczy. Na poprzednim wydarzeniu było ponad sto osób i chyba nikt nie wyszedł stąd z pustymi rękami. Było mnóstwo śmiechu, miłych rozmów, wspaniałych spotkań, robiliście dużo zdjęć, no i buszowaliście w szkółce. I siódmego czerwca w sobotę, mam nadzieję, że nie będzie inaczej, a pogoda jeszcze lepiej nam tutaj dopisze i będziemy mogli wspólnie spacerować ścieżkami naszego ogrodu, zachwycać się roślinami, no i rozmawiać, inspirować wzajemnie, wy-, wymieniać się doświadczeniem. Serdecznie zapraszam. Bilety w naszym sklepie na sklep kropka twojogrodnik kropka p l i w opisie tego filmu. Powiedziałam Wam, że potrzebujecie sporo miejsca, no bo ogólnie większość z tych kalin osiąga około dwóch do trzech metrów rozpiętości. Ale wśród nich znajdziecie stożkową kalinę Kilimandżaro, która jest niewielka i zmieścicie ją właśnie w mniejszym ogrodzie. Warto sadzić te krzewy, bo kiedy kwitną, są Jak widzicie, zachwycające, ale ogólnie przez to, że mają taki właśnie pokrój bardzo ciekawy, to przykuwają uwagę nie tylko w czasie kwitnienia, ale przez cały sezon. A dodatkową ich zaletą jest to, że wspaniale przebarwiają się na jesień. Również te kaliny, które właśnie mają płaskie kwiatostany i łączą w sobie kwiaty płone i płodne, mają piękne owoce, bo te, które mają tylko te kulki, no to niestety tych owoców nie wykształcają. Owoce kalin są zachwycające. Mają takie czerwone łodyżki, na których osadzone są bordowe jagódki. One pojawiają się latem i aż do jesieni utrzymują na krzewach. Są bardzo ozdobne, dodają koloru, a wiele z tych kalin właśnie o rozłożystych kwiatostanach powtarza kwitnienie nawet przez całe lato, takie pojedyncze kwiatki, no ale wtedy każdy ten kwiatek się liczy. Ja teraz stoję przy jednej z najbardziej znanych odmian, czyli kalinie japońskiej Mariesii. Ona, jak widzicie, tutaj już rośnie kilka lat i faktycznie e, zajmuje coraz więcej miejsca. W takich naturalistycznych ogrodach, gdzie macie dużo przestrzeni, możecie swobodnie ją sadzić, ale pamiętajcie, żeby zostawić dla niej około właśnie trzech metrów szerokości. Czyli w pobliżu niej możecie posadzić niskie, miniaturowe formy czy krzewy u jej dołu, natomiast lepiej nie sadzić nic w pobliżu, co by z nią konkurowało. Kaliny można ciąć, choć w zasadzie nie wymagają tego, bo one formują przepiękne właśnie takie pagodowe kształty. Natomiast jeżeli musicie, to przytnijcie, tylko nie popełnijcie błędu i dobierzcie odpowiedni termin cięcia. Takie kaliny najlepiej ciąć jest od razu po kwitnieniu, ponieważ one latem zawiązują pąki już na przyszły rok. I jeżeli zetniecie je jesienią albo zimą, albo wiosną, no to zetniecie również kwiaty i nie będziecie mieli czego podziwiać. Więcej wskazówek dotyczących cięcia różnych krzewów ozdobnych i owocowych znajdziecie w naszych książkach z serii Szkoła Cięcia. Tam krok po kroku pokazujemy, jak ciąć różne gatunki w prosty, przystępny sposób. Nasze instrukcje przedstawione na rysunkach poprowadzą Was krok po kroku za rękę poprzez cięcie. Kolejną zachwycającą kaliną japońską o płaskich kwiatostanach jest ta oto cudowna kalina, która rośnie bardzo blisko naszego domu i tutaj idąc dalej w głąb ogrodu, za każdym razem ją mijamy i podziwiamy. Celowo nie podałam od razu nazwy, dlatego że nie jesteśmy niestety jej pewni. Kupiliśmy ją jako kalinę Kilimandżaro, no i właśnie ze względu na obiecywany niewielki rozmiar i kolumnowy pokrój myśleliśmy, że to będzie odpowiednia kalina właśnie do tego miejsca, no bo tutaj nie chcemy żadnych dużych roślin, które zasłaniałyby nam widok na staw, no i tutaj dominowały tę rabatę.
Ale sądząc po jej zachowaniu, pokroju i kolorze kwiatów, być może jest to kalina japońska Pink Beauty, ponieważ te kwiatki pięknie przebarwiają się na różowo, choć u kaliny Kilimandżaro również można zaobserwować takie przebarwienia. Niemniej jednak tutaj ten pokrój dosyć mimo wszystko taki szeroki, rozłożysty i duży sugeruje nam, że być może jest to inna odmiana. Czasami pomimo wszelkich starań i kupowania roślin w sprawdzonych źródłach, takie pomyłki się zdarzają, ponieważ czy producent mógł się pomylić podczas produkowania, sadzenia, czy osoba odpowiedzialna za oznaczanie roślin, później etykietowanie, no, niestety pomyliła się, czy nawet właśnie w punkcie sprzedaży ktoś przestawił tabliczkę i już mamy pomyłkę. One są w świecie roślin praktycznie nie do uniknięcia, ale warto obserwować, porównywać różne odmiany, wiedzieć po prostu o tym, że może być taka sytuacja. No i cóż, <laughs> teraz po prostu, jeżeli się okaże, że to nie jest jednak Kilimandżaro i ona dalej będzie się tak rozrastała na boki, no to będzie powód, by kolejną kalinę kupić i już tą prawidłową wprowadzić do naszego ogrodu. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak radzić sobie z różnymi problemami z kalinami, to oglądajcie ten odcinek do końca, bo będę mówić o chorobach i o różnych problemach, które mogą wystąpić w ich uprawie. Jeżeli podoba Wam się ten odcinek, to dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach. No i koniecznie napiszcie w komentarzu, czy macie już jakieś kaliny w swoim ogrodzie, a być może po obejrzeniu tego odcinka, którą z nich koniecznie wprowadzicie do swojego ogrodu. Tylko zobaczcie, ona jest po prostu zachwycająca, kwitnie bardzo, bardzo, bardzo obficie. Już w tej chwili te kwiaty przebarwiają się na różowo. Nawet w najniższym piętrze, zobaczcie, tutaj przy samej ziemi jest mnóstwo kwiatów, więc ona tak fajnie tutaj zadarnia. Ale jeżeli ktoś chce mieć miejsce na nasadzenia bylinowe tutaj pod, właśnie pod kaliną, to spokojnie może wyciąć sobie te gałęzie, tylko oczywiście po kwitnieniu, po kwitnieniu, żeby nie stracić tego spektakularnego widoku. Pamiętajcie, że ona również wytwarza piękne, ozdobne owoce i właśnie ta odmiana powtarza również kwitnienie przez całe lato pojedynczymi kwiatami, ale jest to naprawdę wielka jej zaleta, więc faktycznie no, bardzo się cieszymy, że jest w naszym ogrodzie. Pora teraz na kalinę japońską, która wytwarza nie płaskie, a kuliste kwiatostany. Ona jest po prostu przecudna. Dwie odmiany, które mogę Wam polecić, to Popcorn albo Magical Spring Glory. Odmiana Popcorn ma bardziej zaokrąglone płatki i mniej, mniej powcinane, natomiast właśnie ta Magical Spring Glory ma bardzo powcinane płatki i też jest bardzo piękna. Jest jeszcze odmiana Grandiflorum o ogromnych, ogromnych kulach, ale jej jeszcze nie mamy. Natomiast słuchajcie, tutaj możecie zobaczyć nie, ogromną zaletę właśnie kalin japońskich, a mianowicie to, że one wchodzą w kwitnienie już w drugim, trzecim roku, czyli dość szybko. Oczywiście nie jest to to samo, co hortensje bukietowe, które kwitną od razu. Niemniej jednak już tak niewielki krzew, zobaczcie, jest obsypany kwieciem i to jest pierwsze kwitnienie tej kaliny. Jesteśmy zachwyceni. Mamy nadzieję, że no tutaj to miejsce będzie dla niej odpowiednie. Dlaczego o tym mówię? Bo kaliny lubią słońce i tam kwitną najobficiej, ewentualnie półcień. Tutaj mamy te duże świerki, <laughs> które trochę cieniują, cieniują to stanowisko, ale jak widać wystarczająco dużo słońca tutaj dociera, żeby ona tak obficie zakwitła. Natomiast problemem z kalinami bywa brak wilgoci. One jednak lubią wilgoć i kiedy jest bardzo, bardzo sucho, mogą słabiej kwitnąć, a nawet zrzucać liście już pod koniec lata, po prostu żeby ochronić się przed przesuszeniem. I jeżeli macie naprawdę bardzo sucho u siebie w ogrodzie, to podczas sadzenia takiej kaliny pamiętajcie o tym, żeby dodać hydrożelu albo gliny, coś, czegoś, jakiejś substancji organicznej, która pozwoli Wam zachować jak najwięcej wilgoci w glebie. Oczywiście w pierwszej kolejności zawsze to Wam radzimy, sadźcie w kompost i mączkę bazaltową. Natomiast tutaj jeszcze właśnie możecie dodać hydrożel, glinę, tylko no wiadomo, pokruszcie ją i przede wszystkim ściółkujcie. Ona się Wam naprawdę odpłaci pięknym kwitnieniem, a Wy nie będziecie musieli latać co chwila z konewką. Ściółkować można nawet siedmiocentymetrową warstwą no, ściółki, do, która pozwoli zachować wilgoć w podłożu. No i na końcu, choć wcale uważam, że nie ustępuje urodą nawet o krok tym pięknym kalinom japońskim, kalina koralowa Roseum. Jest to kalina, która jak widzicie osiąga większe rozmiary niewielkiego drzewka, nawet takiego do pięciu metrów i kwitnie przepięknymi, pełnymi kulami. Jeżeli wybierzecie właśnie odmianę Roseum, ona też jest spotykana pod innymi nazwami, napiszę Wam je w komentarzu. Snowball i jeszcze jedna nazwa, teraz nie pamiętam. Warto ją sadzić w mniejszych ogrodach, kiedy, gdzie chcecie mieć jakieś drzewko, ale niezbyt wysokie, więc właśnie to jest właściwie krzew o takiej rozłożystej koronie i wyprowadzonym pniu. Da Wam namiastkę drzewa, da Wam cień, da Wam przepiękne, przepiękne kwiaty, no ale też pozwoli uprawiać u, u podstawy Różne rośliny, które lubią taki półcień, no bo jednak ta korona jest całkiem spora. Oczywiście nie musi być tak wysoka ta kalina. Również ją możecie ciąć, tylko pamiętajcie, żeby robić to w odpowiednim terminie, czyli właśnie najlepiej ciąć ją tuż po kwitnieniu. Jeżeli znajdziecie gdzieś w sprzedaży kalinę koralową bez nazwy odmianowej, to możecie spodziewać się, że te kwiaty będą płone i płodne, czyli nie będą takie pełne pompony, no ale dzięki temu ona będzie owocować, ponieważ ta kalina w odmianie Roseum, ona tworzy kwiaty, te kule tylko z kwiatów płonych, a więc nie zawiązuje owoców. Jeżeli zależy Wam, żeby Wasz ogród był właśnie taki e, proekologiczny i dawał też pożywienie ptakom, no to wtedy lepszym rozwiązaniem będą te kaliny, które owocują. Zdradzę Wam jeszcze jeden sekret. Ta zachwycająca kalina nie należy do nas. Jej właścicielami są nasi bardzo dobrzy sąsiedzi, Renia i Grześ, którzy mają przepiękny ogród, a dzięki temu, że nie oddzielamy się od siebie żadnym wysokim, grubym murem, to możemy zaglądać wzajemnie do swoich ogrodów i korzystać z takich widoków. Ta kalina jest po prostu przepiękna. My tutaj z tej strony domu mamy okno w korytarzu, które jest w centralnym miejscu naszego domu i idąc do łazienki, na górę, do, do sypialni czy do kuchni, po prostu za każdym razem <laughs> mijamy to okno. No i co? Oglądamy tą piękną kalinę. To co? Którą kalinę sadzisz w swoim ogrodzie? Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek zainspirował Was i pokazał Wam krzewy, które być może wzbogacą Wasz ogród. Jeżeli chodzi o kaliny, to ich największym wrogiem, szczególnie tych koralowych, są mszyce i trzeba być bardzo czujnym, bo niestety, ale widok oblepionych czarnymi owadami gałązek zdecydowanie potrafi zepsuć humor, no i ten spektakularny efekt. Dlatego pilnujcie swoich kalin, przeprowadzajcie częste inspekcje i jeśli zauważycie pierwsze objawy mszycy, no to możecie urywać te młode liście, te młode pędy. Natomiast jeśli już tej mszycy będzie bardzo dużo, no to niestety, ale musicie wkroczyć z opryskami. W pierwszej kolejności spróbujcie oprysków ekologicznych na bazie pokrzywy, no a jeżeli to nie pomoże, no to już wtedy od Was zależy decyzja, jakich środków użyjecie. Pamiętajcie tylko, by przestrzegać zaleceń producenta i wykonywać opryski też o odpowiedniej porze.
Kolejny szkodnik, który potrafi naprawdę oszpecić kalinę, to szarynka kalinówka. Wyobraź sobie, że patrzysz na swoją kalinę koralową i nagle liście wyglądają jak szwajcarski ser. To właśnie robota szarynki kalinówki, która jest kuzynką słynnej stonki. I larwy szarynki są niezwykle żarłoczne, a samica składa nawet pół tysiąca jaj. W maju wypełzają zielono-żółte, wiecznie głodne larwy, które Siedzą po spodniej stronie liści i nawet nie masz szans zauważyć, że one tam są. Dopiero widzisz efekty ich działań, czyli właśnie wygryzione liście. Czasem potrafią być tak żarłoczne, że doprowadzają do gołożerów, czyli po prostu z liści nie zostaje praktycznie nic. Zwalczanie tej właśnie szarynki kalinówki nie jest wcale takie proste. Najlepiej byłoby wiosną, zanim gąsienice się rozkręcą, po prostu zrywać liście, na których widać czarne jaja albo malutkie larwy. I no, o tyle jest to na początku łatwo zrobić, że szarynka składa swoje jaja na końcach pędów, więc te jaja i te larwy będą właśnie na tych szczytowych gałązkach. No a latem możesz rozłożyć pod krzewem płachtę, otrząsać dorosłe owady <laughs> i je wyłapywać i niszczyć. Jeżeli jednak no, twoja kalina zostanie bardzo mocno zaatakowana przez szarynkę, no to po prostu musisz wykonać chemiczny oprysk środkiem owadobójczym dobranym do chrząszczy.
Mam nadzieję, że moje rady dotyczące cięcia, sadzenia, pielęgnacji, ściółkowania, a także ochrony kalin przed szkodnikami pomogą Wam w uprawie tych pięknych roślin. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.